Witam serdecznie, nazywam się Agnieszka Nantka i jestem mamą Pawełka. Chciałam dzisiaj powiedzieć o inicjowaniu rozmowy przez Pawła. Jak to u nas wygląda i jaka jest historia. Na samym początku kupiłam, intuicyjnie szukałam sprzętu, dzięki któremu Paweł mógłby nas wezwać do siebie i wybrałam Big Maca. Bardzo duży sprzęt. Myślałam, że kierowałam się tym, że Paweł ma korowe uszkodzenie widzenia i nie do końca będzie widział mniejszy przycisk, a tutaj mamy czarne tło, duży żółty przycisk. Ja mówię super, będzie widział i będzie mógł po prostu rączką trafić w niego ze względu na to, że powierzchnia przycisku jest bardzo duża. Big Mac ma możliwość nagrywania tylko jednej wiadomości. Natomiast co się okazało? Okazało się, że Big Maca trzeba bardzo punktowo na środku włączyć i uruchomić.
Chcę coś powiedzieć.
W momencie, kiedy Paweł zrzucał rękę, bo Paweł miał rączkę w autostymulacji i po prostu jak chciał coś ten, to on ją po prostu zrzucał. I niekoniecznie udawało mu się uruchomić za każdym razem Big Maca. Było to dla niego bardzo frustrujące, że on chce, on wie, co ma zrobić, natomiast ten sprzęt po prostu nie działa. Wówczas znaleźliśmy na rynku, to znaczy pani Kasia Włodarczyk, nasza terapeutka z komunikacji alternatywnej, znalazła nam dużo mniejszego switcha, który ma również różną jak gdyby wysokość w zależności, tutaj jest niższy, tutaj jest wyższy, prawda? Czyli mogę go ustawić tym niższym profilem do Pawła i wówczas Paweł może ten przycisk dużo lżej uruchomić niż ten duży.
Chcę coś powiedzieć.
W każdym miejscu, gdzie Paweł nawet małym paluszkiem dotknie,
Chcę coś powiedzieć.
uruchamia się Big Mac z nagraniem Chcę coś powiedzieć. Switch jest zabierany wszędzie, gdzie Paweł jest. Towarzyszy mu również w przedszkolu. I co się okazuje, że inne dzieci nie mówiące podchodzą do Pawła i przyciskają mu przycisk Chcę coś powiedzieć. Być może chcą coś powiedzieć. Na Big Macu jest nagrany mój mąż ze względu na tożsamość Paweł jest chłopcem i potrzebuje męskiego głosu. Nie mogłabym być nagrana tutaj ja. Ten sprzęt bardzo nam pomógł w momencie, kiedy widziałam dużą frustrację Pawła i chciałam, żeby mógł coś powiedzieć, wezwać nas do siebie. I co się okazało? Wprowadzenie tego sprzętu, niby małego, niby to była taka namiastka komunikacji, natomiast za każdym razem, kiedy Paweł chciał coś do nas powiedzieć, chciał nas sobą zainteresować, naciskał switch. I co się okazało, proszę Państwa, że tego samego dnia po południu Paweł już nie miał autostymulacji, czyli miał tą swobodę zawezwania, zwrócenia na siebie uwagę i chęć powiedzenia: hej, ja tu jestem. Także bardzo serdecznie polecam dla osób niemówiących taki sprzęt.
Ważną rzeczą jest, gdzie jest umieszczony przycisk, jak on jest zamontowany. Pawełek ma lepszą lewą rękę, dlatego u nas switch jest zamontowany po lewej ręce, tak aby Pawełek swobodnie mógł przenieść tylko i rękę i uruchomić switch.
Chcę coś powiedzieć.
Trzeba pamiętać, że switch musi być w jednym miejscu, stabilnie umieszczony, aby osoba, która ma problemy z koordynacją ruchową, zawsze mogła na niego trafić i żeby on się nigdy nie przesuwał. Dlatego ja zastosowałam po prostu najprostszą metodę zatrzymywania switcha przez mocowanie do kabli generalnie. Niektórzy potrzebują, żeby switch był przyklejony rzepem do podłoża, tak żeby on po prostu był totalnie nieruchomy. Tutaj mamy switch umiejscowiony w takim worku, w takim pudełku bardzo stabilnym, uszytym przez naszą pomysłową babcię.